Agata Giermasińska, Kamila Dusza, Agata Jarosz, Edyta Gierach, Marta Krawczyk, Aleksandra Gut, Laura Majewska, Anna Pustowicz, Mateusz Kościelniak, Krzysztof Skiba, Sebastian Włodarczyk i Juri Zwarko. Duże brawa. A i znów mi numery pomieszali, ale to nie wiem, bardzo was przepraszam, ale przynajmniej mam nadzieję, że wyszliście w kolejności, w jakiej przeczytałem. Proszę Państwa, ee, czy wszystko już mamy gotowe? Czy są gotowe nagrody? Gdzie są te czeki? Gdzie są czeki? Właśnie. Ja sobie tutaj pozwolę w tym momencie zrobić miejsce Tomu.